Siemano, witam Was serdecznie. Lecimy dzisiaj na siłkę na maksy. Poranna kawusia na pobudzenie. No i generalnie jestem zajebiście podładowany węglowodanami. Tak mnie nabiło, że to szok. E, więc czuję dzisiaj dobrą siłę, żeby polecieć. Ale jest jedna rzecz, która mi trochę wadzi i kurde, też bym chciał wam o niej powiedzieć. Generalnie to maksy miały być robione poprzedni piątek, jednak się rozchorowałem i nie byłem w stanie tych maksów wykonać. Mm, więc przełożyłem na tydzień później. Widziałem, że już zdrowieję, więc podładowałem sobie węglowodany, wszystko dobrze poszło, no ale czuję dzisiaj jeszcze, że mam trochę katar, takie może delikatne osłabienie. No ale co, nie ma wymówek, napierdalamy. Na śniadanie wpadają dzisiaj bajgle, takie o z makiem i z sezamem. Ciekawiło mnie, co to jest, pierwszy raz w życiu próbuję. Do tego pieczary, plastrami, serek, jeszcze będę smażył jajka, trochę warzyw i takie przepyszne bajgiele śniadaniowe. Ostatnio mam trochę tendencję do palenia jedzenia, no i kurde, trochę mi się przypaliły bajglosy, ale mimo tego wyglądają bardzo ładnie i smacznie. Zaraz wam je jeszcze przygram na stole i dokładnie opowiem, co tu wszystko jest. Także mamy tutaj cztery bajgle, całą paczkę plastrami, pastrami to się nazywa, ja mówię plastrami, e, pieczarki, ser proteinowy, cztery jajka, rukole, pomidorki, ogórki konserwowe i sosik z K F D Kebab Gyros, taki posiłek na przedmaksowy. Aktualny suplementacyjny stack, jaki biorę, sterydowy, to witamina D K, omega nadren i oczywiście parówczan kreatyny. To są moje sterydy. Wiecie, prozdrowotnie. Raczej zawsze byłem w swoim życiu zdania, że więcej sprzętu niż talentu to niedobrze, ale generalnie jako, że na zawody, mm, do zawodów zostały cztery tygodnie, to musiałem kupić cały sprzęt, taki jak buty do przysiadu, buty do martwego ciągu, pas posiadałem już wcześniej. Mm, generalnie dla wygody owijki na nadgarstki, neopreny na kolana, magnezja to taki typowy sprzęt. Dzisiaj generalnie z tego wszystkiego będę korzystał, e, z niektórych już czy pierwszy raz w życiu, na przykład z neoprenów, czy z o, e, pasków na nadgarstki, czy z butów do poszczególnych boi. Także po prostu ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało. Pędzę właśnie na maksy, lecimy na trena, no i powiem wam szczerze, ekscytacja jest dość mocna. E, tak samo też jest trochę stresu, czy pójdą, pójdzie to wszystko, co sobie założyłem, ale o tym zaraz. E, generalnie to wam powiem, ostatnio było mało filmów, e, i na TikToku, i na YouTubie, ze względu na to, że brak czasu, ale powiem wam szczerze, aktualnie żyję tylko zawodami. Praktycznie cały czas myślę gdzieś tam o trójboju, już jestem taką osobą, że jak w coś się wkręcam, to naprawdę mocno. No i co, no widzę po prostu szansę na to pięćset kilo, także jaram się bardzo, zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Dzisiaj celem w totalu jest czterysta osiemdziesiąt pięć. Mm, Ma to zrobić wynik sto sześćdziesiąt pięć kilogramów w przysiadzie, sto trzydzieści na ławie i sto dziewięćdziesiąt w martwym. Także dzisiaj próbujemy zrobić te wyniki. Myślę, że one wszystkie pójdą. Jestem przynajmniej takiej dobrej myśli, że to wszystko jest na to zapas. Także jeżeli coś by poszło dość lekko, to może coś się jeszcze dołożę. Obczajemy, jak to wyjdzie, ale myślę, że właśnie te wyniki będę w stanie zrobić tak o. Także próbujemy. Mm, najbardziej powiem wam szczerze, boję się ławy. Tutaj no myślę, że pójdzie, chociaż z kolei właśnie ława gdzieś tam ostatnio jest moją trochę piętą Achillesa, więc ciekawe, jak to pójdzie, ale jestem dobrej myśli, że to sto trzydzieści pójdzie, zobaczymy, jak tam będzie dalej. Generalnie to lecę właśnie dzisiaj na inną siłkę niż z reguły, z tego względu, że na mojej siłce są bumpery, a nie ciężary e, takie żelazne, jakie już będę musiał wyciskać na zawodach. Dlatego właśnie robimy sobie dzisiaj trening tam. Treningi tam zawsze są niestety niemożliwe z tego względu, że ta siłka jest bardzo daleko mnie. No ale generalnie tam jest właśnie strefa trójboju, jest naprawdę fajne maszynki, także hasta jest czasami przeze mnie odwiedzana. Myślę, że teraz w tych ostatnich tygodniach przed zawodami będzie dość, dość częściej, z tego względu, że się właśnie oswajać z tymi ciężarami. Także jeżeli będzie możliwość, to będę sobie śmigał na hastę.
W przysiadzie celem było sto sześćdziesiąt pięć kilogramów i po bardzo ładnej sto sześćdziesiątce piątce zdecydowałem się spróbować sto siedemdziesiąt. Dostałem lepę na plecy od y, starszego stażem trójboisty, który mnie asekurował i naprawdę e, fajnie podpalił mnie tego dnia, że widziałem szansę na te sto siedemdziesiąt i w ogóle jak to lekko poszło, tu już za chwilę macie powtórzenie. Zgarnąłem na plery i było mega ciężkie, a powtórzenie samo w sobie poszło naprawdę bardzo lajtowo. Generalnie ładnie zszedłem, byłoby zaliczone na zawodach, także jestem z tego boju naprawdę mega, mega dumny, bo ta sto siedemdziesiąt fajnie poszła i widzę jeszcze po prostu szansę na dołożenie ciężarów w przysiadzie, także tutaj do zawodów chcemy się mocno skupić. Na klatę sto trzydzieści, no i wam powiem szczerze, tutaj no podniosłem tyłek po prostu w trakcie wyciskania, to jest taki mój nawyk e, spowodowany może właśnie złymi, złymi takimi e, przyzwyczajeniami, przyzwyczajeniami w wyciskaniu. No ale sto trzydzieści kilo generalnie poszło, zostało wypchnięte w całości przeze mnie z podniesieniem tyłka. No myślę, że dwa trzy treningi paka trzydzieści będzie już latać normalnie na to jedno powtórzenie z tyłkiem na ławie, no trzeba po prostu się tym skupić. No i martwy ciąg sto dziewięćdziesiąt i tutaj widziałem szansę tego dnia próbować więcej, ale po prostu już nie było czasu, musiałem jechać do roboty, także na tyle się zatrzymałem.
No i dobra, już po maksach powiem wam, jestem po prostu przeszczęśliwy, wszystko to tak ładnie poszło, kurde, no idealnie po prostu, tak się czuję, że to jest szok. Generalnie to po kolei boję, jestem z przysiadu, <laughs> no kurwa, strasznie zadowolony, sto siedemdziesiąt kilogramów, planowałem sto sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt bardzo łatwo poszło, w ogóle zrobiłem tą sto sześćdziesiąt pięć i mówi do mnie gościu, dawaj kurwa jeszcze pięć kilo więcej, bo tutaj zapas fest. No i zrobiłem tą sto siedemdziesiąt, mówi, jak chuj, jeszcze mega duży zapas, bardzo ładnie i ten, czyli tu naprawdę przysiad super, jestem mega zadowolony. E, dalej e, ława i tutaj <laughs> akurat no średnio podniosłem tyłek na ławie na tej sto trzydziestce. Mimo że myślę, że byłyby szanse to zrobić z tyłkiem na ławie, bo e,
To powtórzenie też jakoś ciężko mi się złapało, a paka dwadzieścia pięć na każdym treningu szła bardzo ładnie. Też, no w sensie ja wiedziałem, że z tą ławą może być ciężko, bo mnie... Ja się jakoś do maksów nie umiem ustawić, kurde, ja tym muszę jeszcze mocno pracować, ale no generalnie poszło ta P K trzydzieści, może z tyłkiem w górze, ale e, wypchnąłem ją do góry, także max o pięć kilo więcej niż poprzednie maksy zaliczony, także nie jest źle. Chcę tą pakę trzydzieści na pewno wyprostować, żeby ona szła z tyłkiem na ławie i żeby to było e, ładne po prostu powtórzenie. No i dalej martwy ciąg, tutaj e, sto dziewięćdziesiąt i w ogóle próbowałem dwieście, dwieście nie poszło, ta sto dziewięćdziesiąt poszła bardzo łatwo. dwieście nie poszło, już nie oderwałem od ziemi, jakoś zabrakło tego. E, też brak czasu mnie trochę gonił przy martwym, no ale ta sto dziewięćdziesiąt poszło bardzo ładnie, także tu jestem też mega zadowolony. Generalnie te maksy tak mnie podbudowały, lubię coś takiego robić, no, coś innego, inny trening. E, mega fajna sprawa, także naprawdę tutaj kozacko.
Pomaksowo mały i skromny posiłek i powiem wam szczerze, w ogóle nie byłem głodny, bo ostatni dzień ładowania węglowodanów naprawdę mocno zapchał kichę, dlatego wleciały tylko dwa banany na, jako cukry proste, glikogen uzupełnić i białeczko, baton proteinowy, Miller Miś proteinowy, także ponad pięćdziesiąt gram białka w posiłku, także naprawdę bardzo fajnie. Później prowadziłem personale, no i po pracy ruszyłem do dziewczyny, skoczyliśmy sobie na kebaba, wleciał u mnie oczywiście pięćdziesiąt centymetrów, akurat w Świdnicy fajny jest Zahir. I y, wersja z małą ilością sosu ostrego i małą ilością sosu koperkowego, oni mają taki sos light, także taki kebabik wleciał i ruszyliśmy potem na bardzo długi spacer, wbiliśmy tego dnia ponad trzydzieści tysięcy, prawie trzydzieści tysięcy kroków, także naprawdę fajnie poszło, szczerze po maksach byłem po prostu mega usatysfakcjonowany, bardzo się cieszyłem, także dzień po prostu idealny.
Zakończenie, podsumowanie nagrywam parę dni później, ponieważ cały weekend spędziłem z dziewczyną, nie było czasu kiedy tego dograć. Chciałem wam przekazać jeszcze parę ważnych rzeczy, także po pierwsze czterysta dziewięćdziesiąt totalu zostało już zrobione. No i co, no trzeba dorzucić jeszcze dziesięć kilo do zawodów, zostały trzy tygodnie treningowe i ten jakby peak week, więc można liczyć cztery tygodnie do zawodów, no ale jest faktycznie mało czasu, myślę, że tą dychę uda się dorzucić. E, może nawet coś ponad można kminić, no ale to się zobaczy, generalnie celem jest pięćset, co będzie powyżej, to po prostu e, będę się z tego bardzo cieszył, ale pięćset na pewno jest celem i trzeba to kurwa zrobić. E, także z Maxów jestem bardzo zadowolony. No i kolejna taka ważna rzecz, ostatnio trochę zaniedbałem vlogi na YouTubie i na TikToku, a bardzo mi na tym zależy, mega sprawia mi to przyjemność. Generalnie lubię to robić, także e, chciałbym się w tym rozwijać i od tej pory obiecuję, że vlogi na TikToku będą z codzienną regularnością. Jeżeli nie będę w stanie wrzucić kolejnego dnia, to i tak codziennie robię zdjęcia jedzenia. Będę to motał jakoś tak, że zostały wrzucone trzy vlogi jednego dnia, jeżeli po prostu nie będzie czasu na zmontowanie tego. Także też no wymówka, kurwa, montujesz to dziesięć minut, także co mnie w ogóle odwala, trzeba to robić, bo sprawia to fun. Także yy, lecimy teraz.
E, tydzień treningowy na mocno trzeba już wlecieć. Tym, e, Do zawodów już mam ciężkie trójki rozpisane w bojach, także ciekawe, jak to będzie szło. Również z periodyzacją. Aktualnie to nie są aż tak ciężkie, bo tam jeszcze jest trochę zapasu, no ale z biegiem czasu będzie się robić coraz trudniej i oby to wszystko dobrze szło. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego materiału, myślę, że spodobał e, moje maksy i jeżeli chcecie, napiszcie swoje totale w e, komentarzach, wasze wyniki. Ciekawi mnie to, jak wygląda u innych. E, możecie też dopisać swoją wagę. U mnie jak coś wszystko robione przy osiemdziesięciu pięciu kilogramach około. Startuję w kategorii do dziewięćdziesięciu, więc jeszcze jest zapas. Także powiem Wam w ogóle propos celów na ten moment. Myślę, że może sobie trochę jeszcze przymasuję. E, Cel był właśnie na około te dwa trzy kilogramy, no ale średnio to idzie w górę, bo e, jak mówię, no sporo pracy, często też nie ma czasu na jedzenie. E, raczej już też nie ma aż takiego apetytu, więc ta masa aż tak nie idzie do góry. No ale próbujemy, próbujemy. Dobra, już się rozgaduję, a nie ma co. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i vlogi teraz będą coraz częściej. Siemano!